Grzegorz, ten dzień dzisiejszy w Starej Białce, dokładnie w Dwóch Dębach, to co, posłuchamy ostrej muzyki?
Tak, przyjechaliśmy tutaj z odległego Lublina z zamiarem dania tutaj czadu. Mamy dzisiaj w repertuarze Tribute to Black Sabbath, także same największe hity legendy heavy metalu i hard rocka dzisiaj na pewno się pojawią.
Powiedzmy tym osobom, które będą nas oglądały, od kiedy istniejecie, czy jakąś płytę nagraliście?
No tak się przyjemnie składa, że akurat w tym roku obchodzimy 30-lecie istnienia, także jesteśmy już leciwym zespołem. Oczywiście na przestrzeni tych lat skład się zmieniał wielokrotnie. Natomiast w tym składzie gramy chyba od 12 lat, jeżeli dobrze pamiętam, i uważam, że ten skład jest już dla nas optymalny, bo już po prostu doszliśmy do takiego poziomu, że rozumiemy się bez słów. A z Sabbatów, no, zostaliśmy po prostu poproszeni o zagranie takiego repertuaru, bo mamy, nie ukrywam, doświadczenie w tej materii. 10 lat temu zorganizowaliśmy u siebie w Lublinie Tribute to Black Sabbath z udziałem największych polskich wokalistów. No i ten koncert przyjął się naprawdę z bardzo dużym entuzjazmem i bardzo dużym zainteresowaniem się spotkał wtedy.
Grzegorz, to są covery, czy macie swoje kompozycje?
Znaczy my w ogóle nie jesteśmy zespołem coverowym, nie jesteśmy cover bandem, nagrywamy swoje piosenki, nagrywamy płyty, mamy już ich naprawdę sporo w dorobku. Natomiast no, konwencja cyklu tej koncertu polega na tym, że się gra właśnie piosenki z repertuaru różnych legend rocka czy heavy metalu w tym przypadku.
To dzisiaj oprócz Black Sabbath usłyszymy jeszcze jakieś inne wykonania?
Niewykluczone, że na bis coś się pojawi spoza repertuaru Black Sabbath, tak.
To co, myślę o Whitesnake, czy inna nazwa?
Whitesnake będzie też, mogę tak powiedzieć.
Powiedz o twoich kolegach, na czym grają?
Tak jak powiedziałem, ja śpiewam i gram na gitarze, Andrzej jest gitarzystą, Twister jest legendarnym bębniarzem, Piotruś Bańka gra na gitarze basowej.
Ja jeszcze wrócę do koncertu. Po raz pierwszy jesteś na terenie tutaj powiatu kamiennogórskiego, gminy Lubawka. Jakie wrażenia?
No, miejsce jest magiczne. Miejsce, w którym tutaj jest za nami, jest naprawdę obłędne, jest przepięknie. Okolice są przepiękne. No my nie mamy takich <laughs> krajobrazów za oknem, jeżeli patrzymy na co dzień w Lublinie, natomiast Lubelszczyzna też jest piękna.
I jeszcze tylko powiedz, na jakiej stronie was można posłuchać, pooglądać w internecie.
Na YouTubie jest naprawdę bardzo dużo tych filmów z naszym udziałem i to zarówno teledysków do naszych piosenek, albo też fragmentów koncertów. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Zapraszam też na naszego Facebooka Tipsy Train. Na pewno tam wszystko znajdziecie, co jest o nas ważne.
A ode mnie życzę wam miłego i przyjemnego koncertu i dużo zdrowia.
Dzięki wielkie, pozdrawiamy wszystkich widzów.
War Pigs!
Generous gathering in the masses, just like witches up like masses. Evil mind to plot destruction, some sort of their construction. In the fields the bodies burning, as the war machine keeps rolling. Death and hatred to mankind, poison in the brainwash mind. Oh, Lord, yeah! Politicians have themselves the way, way on the walls to the war. Why should they go to fight? They only live to the poor. Yeah. Time will pay on the part of mine, making war just for fun, trading people like in politicians. Day of judgment that it comes. Yeah.
Now in darkness with cups turning, as the further bar is burning. No more war pigs have the power. Cannot God us drop the hour. Day of judgment, God is calling. As the nerve the body's crawling, begging mercy for the saints. Satan laughed to spread his wings. Oh Lord, yeah.
Woo! Wielkie dzięki! Zapraszamy wszystkich na parę minut przerwy. Nam się też piwko należy, nie?